Witam serdecznie wszystkie koziorożce, koziorożce słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej dla Waszego znaku na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zapraszam oczywiście do dania łapki w górę, do subskrybowania kanału, jeżeli oglądacie, będziecie na bieżąco. Oczywiście zapraszam do konsultacji. Konsultacja może być na Skype'ie, gdzie widzimy się, rozmawiamy, możecie Państwo zadawać pytania, gdy omawiamy Wasz kosmogram urodzeniowy, również w formie filmu na YouTube, gdzie przesyłam Wam link tylko dla Was. Chciałabym powiedzieć, że ja zajmuję się również pracą nad wewnętrznym dzieckiem. Pomagam ludziom w zmianie ograniczających przekonań, w zmianie myślenia z destrukcyjnego na pozytywne. Pracuję z podświadomością. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam, piszcie do mnie na maila. Co dla Was, drogie koziorożce? Co Wam sprzyja w tym miesiącu? Do dwudziestego maja Słońce, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, jest w byku, czyli w trygonie do Waszego znaku, w bardzo korzystnym aspekcie. Tutaj możecie realizować swoje potencjały, ym, otwierać nowe działalności, możecie y, działać y, w ten sposób, że kreujecie swoją przyszłość, y, czujecie, że robicie coś, co kochacie. Y, również od dwudziestego ósmego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wejdzie do byka i ustawi się w trygonie do waszego znaku. Do dwudziestego piątego, do dziesiątego Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, jest jeszcze w rybach, w sekstylu do waszego znaku, uaktywniając waszą komunikację, najbliższe otoczenie. Tutaj dużo możecie osiągnąć, jakieś yy, cudowne zbiegi okoliczności. Do dwudziestego piątego jeszcze Mars, planeta energii działania, również jest w rybach i też wzmacnia waszą komunikację, yy, yy, daje nowe możliwości, jeżeli chodzi o najbliższe otoczenie. Tutaj poznajecie ludzi, z którymi czujecie się dobrze. Także miesiąc yy, no, ma dla Was dużo do zaoferowania. Zacznijmy od początku. Już drugiego maja Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, jeszcze pierwszego będzie w rybkach, czyli w sekstylu do waszego znaku, ale już drugiego przejdzie do Barana, uaktywniając u Was sprawy rodzinne. To, co się dzieje w waszym rodzinie, w waszym domu, Pokazuje również Wasze poczucie bezpieczeństwa. Wenus wchodząc do Barana ustawia się w trudnym aspekcie do Waszego znaku. Tutaj widać, że będziecie chcieli coś zmieniać, coś, co Wam przeszkadza. Coś, no, może być nerwowo, tak? Może być tak, że przestaniecie się godzić na to, na to co Wam nie, nie odpowiada. Chcecie w domu, w rodzinie, również w poczuciu bezpieczeństwa postawić na siebie. Do czego ja Was zachęcam oczywiście, drogie koziorożce. piątego maja odbędzie się połączenie Słońca z Uranem, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, do czego ja dążę, i Uran, planeta rewolucji, planeta nieprzewidywalności. Dla Was jest to w bardzo dobrym aspekcie, trygonie, więc tutaj możecie spodziewać się niespodzianek. Nagle nieoczekiwanie, jakaś propozycja, świetna zabawa, cudownie spędzony czas, romans, również rozpoczęcie czegoś, co, o czym zawsze marzyliście, co spowoduje, że poczujecie się spełnieni, więc dla Was cudowny dzień. dziesiątego maja Merkury, planeta komunikacji, planeta biznesu, współpracy z innymi, krótkich podróży, wchodzi w ruch wsteczny. Merkury u Was reprezentuje Wasze zdrowie, życie codzienne, pracę. Merkury będzie w ruchu wstecznym do trzeciego czerwca. Podczas tego czasu mm, niedobrze jest kupować sprzęt elektroniczny, samochody, podpisywać nowe umowy. Sprzęty często się psują, mają ukryte wady. Ogólnie wiecie, Merkury jest w swoim znaku, więc dużo komunikacji. Tutaj, yy, gdy on jest w ruchu wstecznym, może być dużo kłamstwa, dużo komunikacji, która nie mówi prawdy, oszukuje, więc tutaj bądźcie uważni. Co do Was mówią pracy, co się dzieje u Was w życiu rodzinnym, w zdrowiu również, tak? Yy, nie jest to dobry czas też na rozpoczynanie nowych przedsięwzięć, czyli na przykład na zmianę pracy, ponieważ nie wiecie wszystkiego podczas tej retrogradacji. jedenastego maja Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, wchodzi do znaku Barana, uaktywniając u Was sprawy Waszego domu, Waszej rodziny, Waszego poczucia bezpieczeństwa, czyli Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, dołącza do Wenus, planety miłości i pieniędzy. Tutaj będziecie chcieli coś zmieniać w domu. Być może jakaś przeprowadzka, będzie nerwowo, dużo się będzie działo. Tutaj stawiacie na siebie. Yy, chcecie yy, czuć się bezpiecznie, chcecie Macie dużo siły, tak dużo energii. Uwaga, no jest to w trudnym aspekcie do waszego znaku, więc nie wszystko może być po waszej myśli, tak? Wykorzystujcie energię Jowisza do tego, żeby ruszać do przodu, żeby odważyć się zrobić coś, na co być może nie mieliście wcześniej siły. piętnastego maj taki sobie, ponieważ podczas tego dnia też zbliżamy się już do pełni, czyli zaczyna być nerwowo i mocno energetycznie. Słońce, które jest w byku i jeszcze w trygonie do waszego znaku, ustawia się w trudnym aspekcie do Saturna, planety ograniczeń, więc tutaj jakieś ograniczenia finansowe widzę. Pieniądze zarabiane przez was, wasze wartości. Tutaj być może będziecie chcieli coś robić, w którą stronę iść, ale nie bardzo na przykład będziecie się bali, że na przykład nie zarobicie tyle, ile byście chcieli. szesnastego, tak jak mówiłam, odbywa się pełnia z całkowitym zaćmieniem Księżyca w Skorpionie. Dla Was w pozytywnym aspekcie. Jak wiemy, pełnia jest czasem zakończeń. Dobry czas na zakończenie, czyli tutaj ogólnie to, co jest w Skorpionie, od tego mamy odchodzić, czyli Wy macie odchodzić od przyjaciół, którzy są dla Was destrukcyjni, zakończać takie znajomości, rezygnować z czegoś na przykład, co wspólnie robiliście z innymi ludźmi, byliście w jakichś grupach, ale być może nie do końca to Wam odpowiada. Jakby pełnia y, jest w sekstylu i w, y, y, księżyc, słońce w trygonie do Waszego znaku. Widzę tutaj łatwość. Y, Słońce i księżyc są w trudnych aspektach do Saturna, planety ograniczeń. Tutaj może tak być, że będziecie chcieli coś zakończyć, ale będziecie się bali, że na przykład pójdziecie w coś nowego i nie wystarczy Wam pieniędzy. To są Wasze takie ograniczenia. Yy, więc pełnia może Wam to pokazać też, tak, że chcecie od czegoś odejść, od czegoś zrezygnować, z czegoś zrezygnować, lecz być może wtedy Wasze zasoby yy, nie wystarczą Wam na to, czego potrzebujecie. Yy, pełnia z zaćmieniem realizuje się do pół roku, więc jakby bądźcie uważni na to, co się dzieje podczas tego dnia. osiemnastego maja Mars, planeta energii, działania, który jest w rybach, czyli w korzystnym sekstylu do waszego znaku, łączy się z Neptunem, planetą miłości, wyższego myślenia, zdolności artystycznych, rozwoju duchowego. To, ta, to połączenie odbywa się w sekstylu, czyli w korzystnym aspekcie do waszego znaku, więc tutaj możecie poznać ludzi, którzy was zainspirują, którzy wpłyną na wasz rozwój, na na Wasze cele życiowe. Ale mimo wszystko, że to jest sekstylu, bądźcie ostrożni, tak? Ponieważ to połączenie nie jest jakieś bardzo szczęśliwe, ponieważ Mars z Neptunem się nie lubią. My możemy chcieć działać, iść w jakąś stronę, ale jakby mm, też nie wszystko wiemy, nie wszystko y, jest tak jak... Y, no, ta energia jest troszeczkę taka y, zablokowana. Tutaj powiedziałabym, no też y, uważajcie na to, o czym rozmawiacie z innymi, tak? Nie wszystko musi być prawdą, lecz mimo wszystko ta, to połączenie nie będzie dla Was jakieś niekorzystne, ale wszystko też zależy od tego, jakie macie konstelacje z innymi planetami, tak? Ogólnie energia tych planet nie jest rewelacyjna. Jest to yy, łatwo tutaj o zatrucia, uwaga na używki, na leki. Uważajcie, żebyście też nie odlecieli w jakąś miłość, w, jak, w, w ślepą, tak? Starajcie się patrzeć realistycznie. Zresztą Wy jesteście koziorożcami, więc mam nadzieję, że realizm Was nie opuści. dwudziestego pierwszego maja Słońce wchodzi do znaku Bliźniąt. Słońce wchodząc do znaku Bliźniąt uaktywnia u Was pracę, Wasze życie codzienne, Wasze zdrowie, namawia Was do rozmów, do... Yy, <clears throat> Słońce w Bliźniętach to jest dużo ruchu, krótkie podróże. Być może zaczniecie biegać na krótkie dystanse, żeby poprawić Wasze samopoczucie, krótkie przemieszczania. Tak jeździcie na przykład na rowerze, żeby poprawić swoje zdrowie. Zaczynacie tutaj jakieś negocjacje, jeżeli chodzi o pracę, rozmowy. Więc tutaj duża komunikacja, duża komunikacja w pracy, duża pra- dużo rozmów w codziennym życiu. Także może być tak, że będziecie mieli dosyć gadania. Nie ma to bezpośredniego wpływu na Wasze słońce, yy, więc yy, jakby praca, życie codzienne, zdrowie. dwudziestego trzeciego maja Merkury, planeta komunikacji, biznesu, współpracy z innymi, krótkich podróży, będąc w ruchu wstecznym, wyjdzie z Bliźniąt i cofnie się do Byka, czyli po raz kolejny ustawi się w trygonie do Waszego znaku, dając Wam szansę jeszcze raz przemyślenia, zastanowienia się nad swoimi potencjałami, nad swoimi talentami, nad tym, jak chcecie kreować swoją przyszłość, jak chcecie się realizować. Merkury, cofając się do poprzedniego znaku, w Waszym przypadku daje Wam bardzo korzystne możliwości. Przemyślcie sobie jeszcze raz, być może od czegoś odeszliście, z czegoś zrezygnowaliście, będziecie mieli szansę albo to jeszcze skorygować, poprawić i jeszcze tutaj zadziałać.
dwudziestego piątego maja Mars, planeta energii, planeta działania, wchodzi do Barana. Mars w Baranie to jest energia życia. Wszyscy dostajemy dodatkowy zastrzyk energetyczny. Mars rozpoczyna nowy cykl, wchodzi do Barana, do swojego znaku, czyli do pierwszego znaku zodiaku. U Was yy, dołączy do Wenus, do Jowisza. Yy, dużo się będzie działo w domu, w rodzinie. Yy, tak jak powiedziałam, być może zdecydujecie się na przeprowadzkę. Może być nerwowo, tak? Tutaj macie dużo siły, dużo energii na zmiany, remont jakiś w domu, odnowienie. Ja chcę zrobić tak, żeby mnie było dobrze, żeby mnie było wygodnie. Przestaję godzić się na to, co do tej pory. Chcę mieć na przykład jakieś swoje miejsce w domu, walczę o to, tak? Żeby mieć swoją przestrzeń. Więc ym, tutaj no, mocno energetyczny czas dla domu, dla rodziny, dla waszego poczucia bezpieczeństwa. Yy, tym bardziej, że podczas tego dnia yy, Merkury, planeta komunikacji, yy, który jest w byku w trygonie do waszego znaku, ustawi się w bardzo dobrym aspekcie do Plutona, który jest jeszcze w waszym znaku. Planety transformacji, planety zostawiania czegoś, więc tutaj możecie zawalczyć o siebie, tak? O to, co chcecie w domu, w relacji, jakieś zmiany tutaj wystawiacie na siebie, bardzo mocno to widzę. Można tutaj, jest dobry dzień na porozmawianie na ten temat, choć przyznaję, że może się to skończyć kłótnią. Ale jak wiemy, konflikty są czasami potrzebne, tak? Konflikty są wszędzie, wszystko zależy od tego, jak je, w jaki sposób je rozwiązujemy. dwudziesty siódmy taki sobie dzień, ponieważ Wenus, planeta, yy, która odpowiada za miłość, za pieniądze, za przyjemności, jest w Baranie, reprezentuje u Was dom, rodzinę, ustawia się w trudnym aspekcie do Plutona. Czyli możecie y, poczuć, że jesteście manipulowani, do czegoś przymuszani. Jest to konfliktowy aspekt, tak? Ponieważ Wenus w Baranie yy, nie pozwala sobą manipulować, nie pozwala sobą rządzić. Ona wie, czego chce i doskonale to realizuje, więc tutaj taki dzień, w którym może być konflikt. Nie jest to dobry czas na jakieś spokojne rozmowy, tak? Ym, dwudziestego ósmego maja bardzo dobra informacja dla Was, koziorożce, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do znaku byka. Wenus w byku jest u siebie. Czuje się bardzo dobrze, wie dokładnie, jak sprawić sobie przyjemność, co zrobić, żeby mieć pieniądze. Stawia również na wygodę. Będzie w trygonie do waszego znaku, więc tutaj jakby po raz kolejny dostajecie szansę na dobrą zabawę, na przyjemności, nastawienie na siebie, na realizowanie swoich talentów, swoich potencjałów, więc wykorzystajcie ten czas. I na jeszcze dwudziestego dziewiątego maja Mars, planeta energii działania, i Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, łączą się w Baranie. Yy, niestety tutaj one są w trudnym aspekcie do waszego Słońca, tak? Więc tutaj dużo się będzie działo, wszystko przyspieszy, tak? No może być mocno energetycznie. Yy, jakieś ważne wydarzenie, jakiś przełom może nastąpić, również yy, no, jakiś spory konflikt, tak? Więc tutaj uwaga. I trzydziestego maja odbywa się nów Księżyca w znaku Bliźniąt. U Was reprezentuje pracę, życie codzienne, zdrowie. Jak wiecie, w większości nów jest dobry na początki. W tym przypadku uważam, że jest inaczej, ponieważ po pierwsze, nów odbywa się w trakcie retrogradacji Merkurego, a nie jest to dobry czas na początki. Poza tym Merkury, który tak naprawdę jest planetą, w której znaku odbywa się nów, Merkury odpowiada za komunikację, umowy, yy, rozmowy. W tym dniu jest w Byku i w trudnym aspekcie do Saturna, planety ograniczeń, więc tak naprawdę trudno będzie coś zacząć. Czujemy się ograniczeni w jakiś sposób, mimo że Merkury jest w trygonie do waszego znaku, w korzystnym aspekcie. Tutaj yy, uzna, uważam, że jest to dobry dzień jeszcze na zastanowienie się, co ja chcę robić, w którą stronę chcę iść, czego ja pragnę, co ja chcę robić w codziennym życiu, co mi sprawia przyjemność. Być może nie wykorzystujesz swoich talentów i swoich potencjałów. Wykorzystaj tego Merkurego w ruchu wstecznym, który jest jeszcze w byku, żeby się nad tym zastanowić i dać sobie na to szansę. Z mojej strony, drogie koziorożce, to wszystko. Tak jak powiedziałam, zapraszam do konsultacji. Miesiąc dla Was dający bardzo dużo możliwości. Wykorzystajcie te szanse, te planety w trygonie, uruchomcie swój potencjał, uwierzcie w siebie, dajcie sobie przyjemność, dajcie sobie spełnienie. A z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam Was cieplutko. Do zobaczenia.